Hejka! Tutaj Jagodowe Inspiracje. Mm, Ogólnie dzisiaj będziemy robić grzechotkę. Oj. Tak. Na początku zgniatamy rolkę. Ale tylko tak. Zgniatamy o tak rolkę. No. Y, I później y, zaklejamy ją z jednej strony i z drugiej. Ale przedtem robimy jakąś buźkę czy coś. I... Ale nie musicie. I zaklejamy. I teraz wam pokażę. Oj, nie tu. Bierzemy jakieś obojętne koraliki. To akurat jest obojętność. Oj. Tak. Y, może ja to sobie gdzieś wsadzę, żeby było mi prościej. Momento. Albo nie, nam trudno. Y, tak. Dobrze. Oj. Dobra, i tyle wystarczy. Nie wiem, czy dobrze widać. Mniej więcej połowa. Ok. I teraz ściskamy bardzo mocno i zaklejamy. I piszcie w komentarzach, jak wam wyszło. Papatki!